Kurde, jak fajnie się ten żużel oglądało. Cześć, to są Zugor i dzisiaj będziemy znowu robić gotowanie. <laughs> Nie no, co ja. Jakaś w ogóle baba tu stoi, nie wiem. Słodka dziewczyna Elena. Co za urocza restauracja, ale wygląda nudno bez automatów, prawda? One bardzo umilają życie. Nie wiem, może. Ja, szalona Elena. Och, czekaj, ha, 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 no beka. Właśnie dostałam 5000 monet, omygy, ależ rewelacyjnie, ha, ha, ha. Jesteś najlepszy. Co do mnie nawijasz? Nie, nie mam koko. Nie miałbyś nic przeciwko temu, że jestem teraz na żywo, prawda? Muszę dzielić się moim życiem z moimi kochanymi widzami. Tak, ja. Szczerze, nie jestem z tego zadowolona. Chwila, pokażę ci, o co mi chodzi. Bycie influencerką było moim osobistym sukcesem, ale teraz niestety muszę robić wszystko, co każe mistrz, ponieważ przejął... Gdzie ty wychodzisz? Wracaj tam. Przejął moje konta w mediach społecznościowych, dlatego też mogę sprawiać wrażenie mało interesujące. Przepraszam, do usłyszenia później, pa. Aha, i to tyle, no to żeśmy się nagadali, dobra. Nad czym skończyliśmy ostatnio? Pamiętam, że chyba był problem z krzesłami, tylko nie wiem, jak to dobrze rozplanować, żeby tutaj było w ogóle jakkolwiek miejsce jeszcze, szczerze. O, w banku muszę zapłacić. W ogóle mamy nowe rzeczy, które trzeba odblokować. A jest to precel, lachmakum i doner kebab. Ulala. To chyba tyle, co? Dobra, menu. Co my chcemy? Tutaj mamy... Co tu jest? To jest pomidorówka. Tak to wygląda. Oraz to wygląda jak grzybowa. Dobra. A ja nie robiłem przypadkiem barszczyku? Wcześniej? Nie pamiętam. Ja mam pomidorówkę w ogóle? Nie, to nie jest pomidorowa. To musi być barszcz. W takim razie. To jest barszcz? To nie wygląda jak barszcz. No ale załóżmy, że to jest barszcz. Także jak damy grzybowa, barszcz. To bym zrobił. To można. To jeszcze tu mamy. Ten stek jeden. Ale ten stek to jest taki czego słabiutki, ci powiem szczerze. Fryteczki dam.
I mamy 5 teoretycznie. Tutaj można... Mamy na 5, dobra. Co zrobimy tyle. Pokaż, jak się tego lachmakum robi. Nie to. To raz, to dwa tu. Tutaj nasypiemy tego. I to. No rację, potrzebuję miska do mieszania w ogóle. Jest miska do mieszania. W sumie niech tu postoi, dobra. Bo muszę kupić rzeczy jeszcze najpierw. To jest mąka, drożdże. Dobra. Jajko. Dwa takie, dwa takie, dwa takie. Teoretycznie to powinno być tyle. I 1000 za tyle. 1000. To grubo. Nie wiem jak, ale no trochę drogo, szczerze ci powiem. I tego nie trzeba, to damy tu, bo czemu nie? Czemu to tu akurat? WTF, ziomek? Co tu się czyku czyni? Nie, to się jedno przyda. I to. Zobaczymy, jak bardzo barszczowy jest ten barszcz. Okej, bardzo barszczowy, czyli to jednak jest barszcz. No dobra. Już nie pamiętam, dawno nie nagrywałem tego. Bo ostatnio Robloxik był robiony. Ale dobra. Dajemy to. To. I sól. Dobra. Wymieszaj za pomocą mikser stojący. Ja nie mam mikser stojący. Ja nie mam mikser stojący. Ciebie bym wziął szczerze. Kurde, bo tu też miejsca nie ma zbytnio. No. To jest mikser stojący. Ty dobra, pomieścimy się nawet. No dobra. A, bo ja tych... Czekaj. Jajka nie dałem. Tu nie ma jajek. Ile? 3.
Dobra. Jeszcze jedna. Teraz. Może być? Dobra. Change. Okrągły chleb. Lachmakum. Make. A, nadzienie trzeba jeszcze dupnąć jakieś. Pokrój pomidor. Dobra, ty już się możesz przestać robić, szczerze. Dobra, no daj to. Czyli tutaj. Nice. I teraz lachmakum pomidor. Jest. Czerwona papryka jest. Czy zielona? Czerwona. U, nie ma czerwonej. Ulala. To trzeba kupić, a że ja czerwonej nie mam naprawdę? Nie wiem. 5 na razie starczy, no. Tak na szybko to teraz będzie. I dobra. Czyli jedna tu. I reszta, nie wiem. Gdzieś tak tu. Pokrój. Raz. Dwa. Ale kroja nie upuść. Trzy, dobra. Zmiel mięso za pomocą maszynka do mielenia mięsa. Plasterek antrykotu. Ulala. Bo ja więcej tych nie mam. Żartuję. Czyli ten antrykot jednak się przyda jeszcze. No to wywalę, no. Tego nie chcemy. Ten antrykot, dobra, to ten lachmakum to ciężkie. Jednak. Plasterek antrykotu. Wow. I to tyle z takich ciekawszych rzeczy w sumie. Czyli to dodaj, ale ty debil, no nie wiem. Ale co się czynić? Chyba że ja mam to zmielić. No bardziej raczej, chyba zmielić raczej. I musimy to dać. I plasterki pomidorów. Weź mi, czekaj, no. Nadaj tu. A ja piekarnika potrzebuję w ogóle jeszcze. No tu grubo.
Piec elektryczny, to chyba to. Co to jest? Jajowar? Dobra, mamy piecyk. Jest i piecyk. Nie wiem, piecyk tu se postawię, why not? Taki piecyk tutaj będzie. Tutaj. No i spoko. O, idealnie. O to mi chodziło. Czyli piecz w piekarniku. Plasterki cytryny, plasterki pietruszki. No dobra. Jak się kiedyś grało, to to nie było takie prościutkie, w sensie nie było takie ciężkie, się robiło te samo ciasto i tyle z tego było, nie? I była łatwa kasa. No dobra, no to tyle mamy, widzę. W sumie mogę jeszcze jedno takie. Ale jak zrobisz, to masz dwa w sumie, to dwa to i tak nie jest dużo. No ale tak zrobimy. Dobra. Coś jeszcze? To nie pamiętam, jak się robiło. Oraz przydałoby się ziemniaczki porobić. A dokładnie, no to po prostu te no. No frytki. Nie wiem, co ja gadam, człowieku, zmęczony jestem. Ale staram się robić ten film, gdyż no staram się, żeby te filmy były no regularnie, nie? Ja staram się wstawiać te filmy wtorek, czwartek, niedziela. Jak wychodzi, no nie wiem, różnie, szczerze. Różnie to bywa. Ale staram się. Ale no wiadomo, no szkoła jest to... Albo tam się jara, nie no. Dobra, jest dobrze. Teraz tu się jara, no nie mogę. Co się dzieje? Dobra, to było to. A ty jesteś pieczenie 77. Nie, to się przecież robisz. Nie kłamię. Raz. Dwa. Frytki. To się piecze.
To, tu, to, tu, to, tu, to, pokroić i tu oraz tu. Dobra. Teraz to grillowane. Czyli to pokroić. Wezmę sobie już talerzyk tutaj. Dobra. Sól. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czarny pieprz to jest to. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Grillu z obu stron. Grillu ziemniak, cebula. Ziemniak. Czosnek. Cebula wyjmij z pudełka. I to będzie tyle. Dobra. 3, raz, dwa, trzy. No flipuj to. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i pięknie. Ziemniaczek. To, to i to. To można kolejne dać. W takim razie. To można pokroić też. I dać pięknie, ładnie tutaj. To tyle chyba, nie? Nie wiem, lecę. Bo zaraz mi się tamto będzie robiło. I nie chcę, żeby się zjarało. No. Ziemniak. Cebula. I talerz. I można zrobić open. Przy okazji. Dobra. Jest wszystko na razie pięknie, ładnie. Jak będzie później, zobaczymy. Teoretycznie wszystko jest pięknie. I zobaczymy, jak to będzie. A to miałem TTT zrobić. Miejsca, no to zaraz się ogarnie. Tylko jeszcze, ło, jakie lagi są, ile osób przychodzi, Jezus Maria, nie no, błagam. Tylko bez lagów, proszę. To tu. Dobra, sklep budowlany. Kurde, takie pojedyncze może, co? Już się skończyło, pięknie. To tak tutaj wam, tak jakby przyłączyć.
Jak jedno tu. Jedno tu. Równo jest? Chyba tak. Dobra, co się skończyło, ty mi powiedz. O, 6, 7, nie. Tak, kurde. Barszcz chyba to był. Tak. To. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Które to było? Czekaj, to było to. Szybko, to. Czekaj, czekaj, czekaj. To było w tym miejscu. Tu. Tu. To jest. 20. Barszcz. Szybko teraz to. I to. Co się kończy? Frytki. To damy je tu. Ja potrzebuję jajek. Jedno. Drugie. Trzecie. Teraz skończyły się właśnie frytki i to. No to się już chyba skończyło, co? To czekaj, robimy pyk, raz, dwa. Tutaj szybkie frytki. Tutaj szybkie to. No i teoretycznie... A jeszcze to muszę zrobić. Zapomniałem. To był pomidor. Jedno i ostatnie to oraz to. Dobra, nie jest źle, nie jest źle teoretycznie. Tu, tu, tu. I to dajemy tu. Aha. No dobra. Robi się, robi się, jest dobrze. Dobra. Tutaj grzybowa.
Tu zrobimy tak. Dobra. Tutaj dwa na tamto. I co ty chcesz? Cytryna i pietruszka. Dobra. Dobra, jest dobrze. Mi się wydaje. Bez presji, wszystko pięknie, ładnie. Ile jeszcze? Dobra, jeszcze. Te się skończyły, kurna, ale nie ma więcej. No, nie ma więcej na razie. Zupa jest, nie ma tego, tej drugiej zupy. Ciekawe. To niech się zrobi. A oni to noszą w ogóle, od kiedy oni to noszą? Mi się wydaje, że oni nigdy tego nie nosili, ten. Jeśli chodzi o te główienka. Nie nosili po prostu stąd tu, bo to jest, widzę, automatycznie uzupełnione, bo to już powinno być tutaj dawno zapełnione, ale dobra. Jest dobrze. Tutaj. Pyk. Barszcz. Pepperoni nie ma, przepraszam, nie, na razie nie będzie. Mogę zacząć robić, ale nie wiem, jak to wyjdzie. No. Dobra. Tu się robi, to ja już zrobię w sumie. Czyli to będzie grillowane. To był na pewno ziemniak i cebula. Czemu podwójne? Jeden mi daj. To. Dobra. Co się skończyło? Wszystko praktycznie, rozumiem. Kurde, jest sens to robić szczerze jeszcze? Jakby już praktycznie dzień się kończy. Zaraz zobaczymy.
To. Pyk. Ale predict. No to było szybko zrobione. Dobra, dam to. Też kurde nie wiem, czy marnować. Na razie zostawię w sumie. Jak nikt nie chce, no to... Jak nikt nie chce, no to nie. Nie ma co. A to się skończyło. Nie ma nic. Frytek nie ma, babo, już sorry. Nimo frytek. No co się drzesz, ziomuś, nie ma to nie ma, tak. Nie poradzę, że nie ma. No, rozpalaj ognia. Ziemniaczek i cebulka. Dobra. To jeszcze można wam dać. A to się znowu skończyło? Dobra, wam dam, żeby zmaksymalizować moje zarobki jeszcze na dzisiaj. What ty w mordę. Trochę tego jest, ci powiem, ziomek. No czekaj, to ważniejsze na razie. Teraz można wam zanieść to. Pyk. To też chcecie, to odgrzeję. Ale to chyba będzie tyle, jeśli chodzi o ten dzień. Tak, kto chce to? Nikt, no to nie. To odkładam. Też. Chyba zamykamy ten dzień w ogóle. Kończymy to. Zamykam, nie ma co. No, kto to zrobił, człowieku? Nie wiem, naprawdę. Dobra. Biorę to wszystko. I kończymy ten dzień. Coś trzeba tutaj... Ten chyba wszystko jest dobrze. To można zamknąć, to też, bo czemu nie? Dzień się skończył. No i dobra. Gasimy światło. Tak jest. I idziemy do baru. Nie tym razem. <laughs> Dobra. Co tutaj mamy? Zupa, piekarnia na drugi poziom i kebab, dobra. 24 tysiące na plus. Co jest? 22 goście, czy to... Które to? Nie wiem. Nie wiem. Gra została zapisana. Znaczy w następnym odcinku na pewno sobie weźmiemy tego donera, ogarniemy może. I tu trzeba, ale to muszę odblokować, bo tego jeszcze nie mam. No dobra. To będzie tyle z mojej strony. Idę oglądać żużel dalej tutaj. Subskrybujcie, lajkujcie. Piszcie w komentarzach, co jeszcze nagrywać. Jakieś porady, nie wiem, cokolwiek. No i co? Cześć!